Ten film jest częścią serii Summer Nine. Jeśli nie wiesz co to, to przed kontynuowaniem oglądania najpierw zobacz post w karcie społeczności. I tak oto ostatnia karta została odkryta. Finalną kreskówką jaką zobaczymy podczas Summer Nine i zarazem drugą wybraną przez was jest Sovii Dom. Będąc z wami totalnie szczerym aż do momentu kiedy przeczytałem komentarze pod postem nie wiedziałem, że takie coś w ogóle istnieje. W takim razie dlaczego wybrałem Owl House mimo, że totalnie go nie kojarzyłem? No właśnie to przez tę niewiedzę, bo w sumie to wręcz liczyłem, że zapodacie taki tytuł o którym nie wiem totalnie nic. Oczywiście takich całkowicie nowych dla mnie kreskówek było więcej, ale wy. Bur padł konkretnie na Sowidom, bo jest to produkcja Disneya oraz miałem takie poczucie, że już pominąłem niedawno omawiane wodogrzmoty i naprawdę zaskoczyłem się kością tej produkcji i sądziłem, że na Owl House też się nie zawiodę. Rzeczywistość jednak okazała się być nieprzyjemnym zaskoczeniem, do czego za chwilę wrócę. To dość oczywiste, ale jeszcze tylko dodam, że dzisiaj nie opowiem o łączącym mnie z kreskówką backstory, bo po prostu go nie ma i już możemy zaczynać. Fabuły nie wyjaśnię, bo wy wiecie lepiej i już idziemy chronologicznie oraz rozpoczynamy od pierwszego odcinka, który mega mi się podobał. Serio, zrobił wszystko to, co powinien. Dobrze zapoznał widzów z głównymi bohaterami i otaczających ich światem oraz przede wszystkim zachęcił do dalszego oglądania. Styl graficzny, jaki masowidom dom jest strasznie dopracowany. Jakby Disney zawsze słynął z dopracowanych i charakterystycznych backgroundów. Nie wiem, co jest w nich takiego, ale wystarczy spojrzeć na tło i od razu widać, że to zrobił Disney. I jeszcze te detale. Ida ma dorysowane pojedyncze paznokcie. No come on. Cóż za pozytywna drobiazgowość. W ogóle już tak po pierwszych pięciu minutach widać, że to kreskówka naprawdę świeża i to tak strasznie, bo pojawiła się dopiero w 2020, a zakończyła 4 miesiące temu w kwietniu. Nawet nie wiem, czy już zdążył powstać dubbing do trzeciego sezonu. Znawcy swojego domu, wypowiedzcie się. Ale wracając, Luz mówi, że pisze fanfiki, lubi robić edity z anime, no i jej bluza a la Cut girl sprawiają, że jeszcze z 10 lat temu taka postać mogłaby być uznawana za fikcję, ale obecnie jest jest bardzo realna i reprezentuje naprawdę sporo nastoletnich dziewczyn. Również te dekady temu nie do pomyślenia byłaby obecność takiej ilości gor. Serio, średnio co drugi odcinek ktoś traci głowę, rękę czy nogę i nikt nie robi sobie z tego jakiegoś problemu. Nie brakuje też krwi, co do dzisiaj jest rzadkim widokiem. Na przykład pamiętacie Stevena? Na prawie 200 odcinków krew pojawiła się tam jeden, jeden raz i to w filmie, a tutaj, mimo 43 epizodów, jest to na porządku dziennym. Również humor jest genialny przed współczesnym światem i przed policją. Natomiast muzyka w napisach końcowych może i jest prosta, ale jednak wpada w ucho. Tak więc po pierwszym odcinku byłem mega pozytywnie zaskoczony i myślałem, że wraz z postępem będzie jeszcze lepiej. Niestety na myślach się skończyło tylko pytanie: właściwie? Dlaczego? Oczywiście powodów jest kilka. Luz wcześniej wspomnianą osobowość Catgirl zatraca w kilku pierwszych odcinkach i już nigdy do niej nie wraca. To mniej więcej takie Hej! Patrzcie, jestem taka jak wy! A gdy już serial zebrał odpowiednio dużą widownię, twórcy robią BANG! I nagle Sowidom z nowoczesnego podejścia do klasycznego tematu, jakim jest świat magii, przeradza się w kolejne, generyczne fantazy z czarodziejami. A właśnie, w tematach czarodziei. Nie wiem dlaczego, ale cała ta szkoła magii wydaje się być Hogwartem typu ściągnie i pracę domową, ale żeby nie było widać. I uwaga, spoiler, widać. A żeby było bardziej tematycznie, to można by rzec, że jest to Potterowy fanfic. Sama magia zanika już w drugim odcinku, gdy Ida stwierdza, że nie zna luz. Jakby wczoraj pozwoliła się jej u siebie zamieszkać i już zapomniałaś? Chociaż w sumie, czy można ją winić? Naprawdę nie trudno o tych postaciach zapomnieć, ale o tym za chwilę. Na minus jest też zmiana intra oraz napisów. Przecież te pierwsze były tak dobre, za to kolejne im nowsze, tym gorsze i po co były te zmiany. I nawet nie każcie mi mówić o tym, co tu nazywa się fabułą. Ale te aspekty to jeszcze nic przy samych postaciach. Naprawdę, so to przykład jak nie pisać bohaterów. Ida i Luz miały mega rozwinięte historie, żeby ludzie pomyśleli, kurde, ależ to są skomplikowane postacie, a finalnie najlepszy okazał się być król. No i jeszcze uchu, on też jest git. Za to relacje są. ja pierdolę. Myślałem, że to Steven jest najbardziej gejową kreskówką, jaką w życiu widziałem, ale przy sowim domu to jest nic. Relacja Luz. I Nity jest poprowadzona tak szybko i tak bez wyczucia, że po prostu czuć, że jedynym powodem do stworzenia tego było to, że twórcom się tak zamarzyło. Wiecie co? Cofam to co tydzień temu powiedziałem o Stevenie i Koni? Przy tej dwójce, Steveni to najlepszy love story w historii animacji. Ale przecież to były tylko 40 odcinków, czego oczekujesz? Skoro runtime jest zbyt mały na poprawne przeprowadzenie związku, to po co go na siłę wciskać? Jakoś wodogrzmoty były jeszcze krótsze i wiedziały, że to nie jest do niczego potrzebne. I tak, w serial został anulowany, więc przed tym mogły być plany na dalszy rozwój, ale problem leży już na starcie i naprawdę nie wiem, co trzeba by było zrobić, żeby to jakoś wyprostować. Od razu też dodam, że serial ostro przegina z ilością zarumienień postaci. Tak, scenarzyści już wiemy, że postać A lubi postać B, widzieliśmy to za pierwszym razem. Znaczy wiecie, finalnie lepiej, że dwie dziewczyny niż A nie czekajcie, to też mają. Jak zwykle nie ma to żadnego znaczenia dla fabuły. Zresztą zobaczcie sobie pełną listę. Nikogo stąd nie nie da się wybronić. Także tu, w przeciwieństwie do Stevena, takie wątki są wprowadzone na siłę, i tak jak Uniwers testował widzów, tak tutaj odbiorca dostaje tęczą prosto w ryj. I czekajcie, chwilę aż coś sprawdzę. No, oczywiście. Wiecie coś? Czuję, że to decyzja twórczyni, która postanowiła, że skoro ona taka jest, to wszystkie postacie też będą, bo czemu nie? I żeby nie było, że się przyczepiam tylko do relacji, to jeszcze wspomnę o mega żałosnym sposobie na łapanie widzów za emocje, jakim jest sztuczne poświęcenie. Na przykład Ida tracąca rękę. Twórcy wcześniej wielokrotnie pokazywali, że jej kończyny ledwo się trzymają, i w momencie, gdy znowu ją traci, to mamy nagle, nie wiem, umartwiać się? Ale wiecie, teraz to tak na poważnie. Równie słabe jest poświęcenie. Święcenie luz, które miało na celu. W sumie to nie wiem co, bo jednak nie oszukujmy się jej plot armor nie pozwoliłby na zgon, gona, co dopiero w połowie odcinka. Ale tutaj już sobie zakończymy, bo naprawdę nie chcę mi się już o tym gadać. I wiecie, ja naprawdę chciałem, żeby Sowi dom mi się podobał. Nie miałem żadnych oczekiwań, próbowałem na wszystko patrzeć obiektywnie i nie porównywałem go do innych kreskówek, ale koniec końców, prawda jest taka, że istnieje wiele lepszych animacji i nie ma żadnego powodu, by ją wam z czystym sumieniem polecić. Ale nie wiem może to po prostu ja nie ogarniam przesłania jakie ma Owl House. No ale już przestańmy pastwić się nad sowami i zajmijmy się sprawami bieżącymi. Do końca lata zostały już tylko 4 dni, a dodatkowo właśnie skończyłem omawiać dziewiątą kreskówkę, dlatego w tym momencie seria Summer Nine dobiega końca. Cieszę się, że byliście ze mną przez tę wakacyjną podróż zarówno po wspomnieniach, jak i totalnie niezbadanych lądach. Mam tylko nadzieję, że wasze lato było równie udane, a może i lepsze niż moje, o co w sumie nie trudno. Niemniej jeszcze raz Dzięki za wszystko i do zobaczenia kiedyś tam. Cześć!